Kiedyś w świecie Dead by Daylight już było dostępne DLC o treści Stranger Things, które dało nam złoczyńcę Demogorgona oraz postacie ocalałych Steve Harrington oraz Nancy. To były postacie, które można było sobie zrobić adepty, jeżeli ktoś lubi robić osiągnięcia. I właśnie w tym roku, 27 stycznia, została dodana druga część Stranger Things, nowe DLC o zawartości takiego killera jak Vecna oraz postacie ocalałe jak Dustin Henderson oraz Eleven. To są postacie, które również można zrobić sobie adepty, natomiast jeżeli ktoś chce kupić sobie po prostu inną postać właśnie z tego uniwersum, jak na przykład Robin oraz Eddie, to są zawarte oczywiście w sklepie Dead by Daylight.
I repeat, this is a code red. Does anybody copy?
Hello, Dustin.
Także dzisiaj wspólnie razem z wami chciałbym zagrać Dustinem Hendersonem, gdzie troszeczkę bardzo podobnie wizualnie postarałem się ubrać, żeby troszeczkę przypominać naszego przyjaciela z naszego menu głównego. Natomiast umiejętności naszego towarzysza wyglądają następująco. Jest to perk, który zwie się Praca zespołowa zamknięty obwód.
If you die, I die.
Okay.
Za każdego ocalałego naprawiającego generator razem z tobą rozmiar strefy dobrego trafienia w teście umiejętności zwiększa się o 25%. Podczas naprawiania z przynajmniej jednym innym ocalałym naprawiasz 5% szybciej. Następnie mamy perk o treści Bada Bada Boom.
Hey, Henderson, that's crazy. I was just talking about.
Po ukończeniu w sumie 20% napraw generatorów naciśnij przycisk umiejętności 1 obok okna, aby zainstalować nim pułapkę na 60 sekund. Pułapka aktywuje się, gdy zabójca wykonuje przeskok przez okno, a ten otrzymuje 50% efektu skrępowania na 6 sekund. I na koniec mamy zmiana planu. Rozpoczyna z określoną liczbą żetonów 2. Gdy ukrywasz się w szafce i trzymasz skrzynkę z narzędziami niezwiązaną z wydarzeniem, naciśnij przycisk umiejętności 2, aby wydać jeden żeton i zamienić swoją skrzynkę z narzędziami w apteczkę takiej samej rzadkości z losowym dodatkiem od takiej samej rzadkości. Nowa apteczka ma 100% swoich ładunków. Do matki. A na planszy do matki będzie mi towarzyszył kuzyn.
Cześć.
I rozpocznijmy tą przygodę. Tak, mamy tu towarzystwo. I naszym towarzystwem podobno jest śmiercionośca, z tego co wyczytał kuzyn podczas ładowania meczu, tak?
Tak.
I mamy klątwę ogólnie, wiesz? Jest klątwa do zdjęcia. Nie wiem, czy jedna, czy jest ich więcej. I śmiercionośca właśnie tutaj idzie.
O.
I ja będę pierwszą przynętą, czy nie? O dziwo nie.
Nie. Ja będę.
Dobra, to może odbiegnę trochę dalej. O, podbiegnę tutaj do towarzysza. Teraz pierwszy perk będzie działał. Będę miał znacznie większe skill checki do trafienia. Oprócz tego będę mógł kręcić generator 5% szybciej. Na razie zaczynam bez skrzynki. Z racji, że kręcę z kimś, więc na razie powiedzmy, że tą skrzynkę sobie zachowam. A potem zobaczymy. 20% muszę kręcić jakikolwiek generator, aby móc położyć pułapkę na okno. Kolega nie trafił. Ta pułapka z kolei zadziała, kiedy ocalały killer przejdzie przez to, to wtedy go zamrozi na tam kilka sekund. I samo położenie pułapki na okno trwa 60 sekund.
Po mnie.
Także to jest jakby ten czas. Pierwszy hak to ty.
Tak.
Może masz gorszy początek, ale lepszy koniec.
Może. Oby.
Tego się trzymaj, tego się trzymaj. Czy masz wokół siebie towarzysza, żeby cię zdjął?
No. Jakoś blisko to nie.
My wykręciliśmy, nie wiem gdzie jest killer.
Więc goni tamtą.
Dobra, no to spróbuję pójść do ciebie. Aha, widzę ich, widzę ich.
Przydałoby się.
Oni biegną akurat w tym kierunku, gdzie ja, nie?
Hmm.
Totalnie w tym samym kierunku, to ja podbiegnę od drugiej strony.
Dobra.
I propos serialu Stranger Things, nie wiem jak wy, ja nigdy nie oglądałem i jakoś od niedawna, właśnie widzę, pójdę też, jakoś od niedawna zacząłem oglądać wszystkie sezony od pierwszego do piątego.
Biegnie po mnie jakaś.
W tym momencie, kiedy ja to nagrywam, mam obejrzany pierwszy odcinek piątego, ostatniego sezonu i powiem wam, że się wciągnąłem
Oj.
na tyle dobrze, że myślę, że w przyszłości obejrzę sobie raz jeszcze.
Kogo goni?
Chyba mnie. Chyba że odpuści. Ale słyszę ten terror. Tak. Wciąż idzie za mną. Ja mam tą pułapkę. Teoretycznie mógłbym gdzieś założyć, jak będzie jakieś okno. Tylko nie wiem, czy on mi już nie odpuści, bo już chyba trochę daleko jest. Chyba odpuścił, tak. W tym momencie mogę zaleczyć się od tego efektu i liczyć, że ktoś inny mnie uleczy.
Kogoś innego teraz. Kogoś innego teraz goni.
Mhm. Ja wam powiem, że po pierwszym, drugim sezonie ja już wiedziałem, że będzie dobre i rzeczywiście to jest dobre. Ja kiedyś oglądałem seriale wcześniej Wednesday i Breaking Bad, ale Stranger Things zostawiłem sobie na koniec. I nie żałuję, nie żałuję.
To dobrze.
No.
Jaki plan teraz?
Pójść chyba po tego towarzysza, który wisi.
Dobra.
O, to już plan zmieniamy na kręcenie gena.
O.
Tu jest gen wykręcony, więc myślę, że tu gdzieś może będzie.
Jest po lewej stronie naszej, ale tam też idzie śmiercionośca.
Mhm. No to może tutaj jest, widzisz?
Ja tam nie
On mnie widział, prawda?
czeka. Nie wiem. I co, widział cię?
Tak. I mnie goni.
Aha.
Oh shit. Mam problem.
No to musisz uciekać, nie?
Nie trafił?
Pasuje.
Mam jeszcze jeden plan.
O. Jaki?
Ale nie zadziałał. Bo się nie spodziewałem, że on się wróci z powrotem. Miałem plan z tą pułapką, wiesz?
O, widzisz. A.
Chciałem przeskoczyć, założyć, ale nie spodziewałem się, że on się cofnie.
No widzisz. Ty wiesz, gdzie poszedł?
Nie wiem. Ale idzie z koleżanka mi pomoże.
Okej.
Może mnie wyleczy? Jest chętna na leczenie.
Tosia?
I pójdę szukać jakiegoś generatora. I ja się zastanawiam, co będę oglądał po skończeniu wszystkich sezonów, bo na tyle się wciągłem w tą grupkę przyjaciół, że się czuję, jakbym z nimi był i im towarzyszył, że będzie ciężko znaleźć coś innego. A nawet zastanawiam się, czy po jakimś czasie nie obejrzeć raz jeszcze, ale z drugiej strony to myślę, że jakbym miał obejrzeć raz jeszcze, to po jakimś czasie, żebym troszeczkę zapomniał.
Kogoś goni. A, on tam.
Tinka goni. Tym razem używam apteczki, <laughs> skrzynki z narzędziami, żeby zużyć i wejść sobie do szafki i zamienić na apteczkę.
Ja kręcę na górze, jakbyś chciał. Oho.
Ale nie wiem, czy on tutaj do nas nie przyjdzie. Mhm.
Nie wiem.
Tak, on tu jest przy genie.
Twoim?
Aha, dobra.
Ale kogoś goni chyba, nie?
Goni, goni. Ja idę po niego.
Dobra.
Justin ci pomoże. Nie wiem, czy cię leczyć, chłopie. Może trochę odbiegnijmy.
A ty wiesz, gdzie ona tamtego goni, czy nie?
Wiem, ale nie wiem, jak ci powiedzieć.
Okej.
Przy tym domku dużym jakby?
No, ale bardziej w rogu mapy.
Okej. Gdzieś ich słyszę, ale nie widzę. To jest to.
A gena gdzieś widzisz?
No jeden jest na górze w domku, tam zacząłem kręcić. Na tym środkowym.
Dobra, to mi zmień, pyk. Mam apteczkę. W razie czego mogę się wyleczyć.
Więc tego by się przydało wykręcić w sumie.
Aha, tutaj też słyszę gena. To już dwa takie geny dosyć dobrze kręcone są. Bo widzisz, jest...
Tam gdzie ty kręciłeś?
A co, słyszysz ten gen taki?
No jakiś słyszę, ale to nie przy...
Bo jeden kręciłem i odbiegłem. Oni biegają koło tego domku.
Aha.
Ja kręcę z innym. Z Rickiem kręcimy.
Okej. Ja kręcę ten, co ty wtedy kręciłeś.
Przyszedł do nas. Ale widzę, że gena nie kopnął, to ja kręcę dalej.
Okej. I jeszcze jeden.
Jak się tu Rick nie wróci, to powinien wykręcić.
No może też jak tu nie przyjdzie. I jeszcze jest na górze to.
Co? Ciągle przy tym domku, przy tym domku.
Ten. O.
Okej. W sumie co? Najgorzej ten Rick w sumie ma, nie?
No.
Chodź się wyleczę, koleżanko. Chodź, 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 chodź. Ej, chodź! Ej! No ej, no przecież ja za tobą nie będę biegał. Że to takie też.
Jak możesz, to właśnie ten domek największy na górę.
Wiesz co? Znalazłem inny generator przy blaszaku. On jest taki trochę tutaj cicho jest. Nic się nie dzieje, to ja go zacznę kręcić.
Wiem, który.
A ty? Kręcisz w tym domku?
No jak chcę. No. Na górze.
To w razie czego jak tam przyjdzie, to ten będzie awaryjny.
Dobra.
Jest tam niedaleko ciebie?
A powiesił teraz. Może tu przyjść do mnie, wiesz?
Mhm. To spróbuj po nią pójść.
Nie wiem, czy dam radę.
Jakoś boczuniem, po cichu.
On tu jest przy mnie. Ja na razie się schowam w szafce.
Dobra, widziałem go. Wszedł do domku.
Wiem, też <laughs> przeszedł obok mnie. Więc ja na razie nie pójdę.
Dobra, to ja pójdę.
O.
Ale on się kręci, wiesz, do góry.
No, nie dziwię się. Skopał, nie?
Tak. Poszedł chyba do mojego. Tak, on chyba poszedł do mojego gena.
Okej.
Justin ci pomoże.
To ja się ulotnię stąd.
Justin zawsze był pomocny. On się wraca, on się wraca.
Wrócę się.
Mhm.
To ja znowu do szafeczki, hop. Innej.
Nie wiem, gdzie teraz jest. Ty wiesz?
No, goń mnie.
Ciebie?
Zdziwiło mnie, że to nie weszło.
A gdzie? A gdzie cię goni? Chyba mnie zaraz będzie gonił.
<laughs> Założyłem pułapkę, jakby co to... Biegnij tu, obiegnij tu przez okno, przez okno.
Dobra, goni mnie. Tu?
No, właśnie to. To jest pułapka. Nie wiem, czy on przechodzi, czy pójdzie obok.
Chyba poszedł obok.
Mhm, to jeszcze raz przez okno, jak ci się uda.
Ale mnie już nie goni.
Dobra, mnie goni. Dobra, to ja wiesz co zrobię?
Nie wiem.
Dostanę pierwszy strzał, ale spróbuję przez to okno przeskoczyć.
Dobra. To spróbuj.
Nie wiem, czy pułapka już... Nie wiem, czy ona działa, czy nie działa, wiesz?
A.
Bo jest na żółto... Nie, na żółto jest to chyba działa. Mi się wydaje, że on specjalnie przez okno nie przechodzi, wiesz?
Może być. A gonicie?
Tak.
Dobra.
Dostanę pierwszy strzał, ale jeszcze czasu wam kupię.
Dobra, ja może wykręcę. Jak się uda. Ale słyszę, że wy tu idziecie. Zawróciłeś, czy co?
Uciekam, uciekam.
A gdzie ty się ganiasz?
Po domku, po domku.
Tym największym?
No, zaraz padnę. Ja bym to mógł jeszcze inaczej rozegrać, ale się zastanawiałem, co ci odpowiedzieć.
Oj. Ale ja wykręcę.
Ja idę do piwni.
Oj. Ja bym chciał leczonka. No tak bez leczonka to tak średnio. Przyjść po ciebie.
No, jedna koleżanka biegnie do mnie, więc na razie nie wiem, jak tam masz bramę czy cokolwiek, tam se rób.
Dobra. Dobra.
Bo chyba ona idzie po mnie. Chociaż wraca się, to może ją goni. Goni ją.
Goni ją.
Mhm.
Spróbuję pójść. A nie wiesz, gdzie ją goni?
No w tym domku chodzi tutaj przy mnie ona. Na okucku chodzi.
On mnie leczy jak coś.
No ale jak cię wyleczy, to ja już padnę. Ona biegnie po mnie.
Tak?
Ona dostanie albo ja. Dobra, pierwszy strzał, teraz drugi jeszcze.
Brama jest...
Ja mogę...
My też możemy, bo już biegniemy. Tylko nie wiem, gdzie jesteście. Chodź, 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 chodź. Tamta brama jest. Tam.
Dobra, tutaj leczcie. Tu mnie lecz.
Ta brama, tam co jest. Tamta jest na 99%. Jak coś.
Mhm.
Ona ma te, okej, czy jeszcze wszystko jest w grze.
Jeszcze jest tak.
Pójdzie piwnia.
Pewnie ta. No. Poszedł piwnie.
Jakby co, musimy się, wiesz, bronić. Jeden dostanie, drugi to.
Ta.
Z piwni jeszcze nie wyszedł. On chyba w piwni będzie siedział, wiesz. Bo ja stoję przy piwni, on jeszcze nie wyszedł.
No, on stoi na schodach.
Co, widzisz aurę czy coś?
Nie, widzę go. Tak stanąłem, że go widzę. On tam jest. On jakby se stoi na połowie schodów.
Aha, widzę. Mhm. No to słabo.
No to chyba uciekamy, nie?
Mhm. Chyba że w ostatniej sekundzie on se pójdzie, a jak nie pójdzie, no to...
On jest wcelowany tu. Łe. To dał te...
On dostanie, ale mi się wydaje, że on tak nie ruszy za nim, wiesz?
O.
Dobra, teraz uciekajmy.
Za mną poszedł.
Dobra. My uciekamy w drugą.
Dobra. Otwórzcie bramę. Oj.
A ty dasz radę tą stronę pójść, gdzie jest ta brama?
No, ma mnie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam, uciekam. Dobra. Dobra. Albo uciekniemy, nie?
Mhm.
Dobra. Dawaj. Jest, udało się. <laughs>
Okej. Osiągnięcie wleciało. I szczerze powiedziawszy, za trzecim razem próby.
O.
Za pierwszą mieliśmy Vecnę, gdzie pierwszy raz przeciwko niemu graliśmy. A wiadomo, jak się gra pierwszy raz na jakiegoś killera, to nie do końca dobrze pójdzie. Za drugim razem mieliśmy Widmo, który dobrze grał. No i w sumie to jest trzeci mecz, nie?
Tak jest.
Także do trzech razy sztuka. Tak by wyglądała nasza walka z śmiercionoścą. Pomyślna, udało nam się uciec. Nie wszystkim jedna ocalała musiała polec.
Udało się.
Natomiast osiągnięcie zostało zaliczone. Tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do następnych materiałów. See you next time. Cześć, cześć.
Cześć.